Przemek ruszył w podróż do Trójmiasta. Namierzył tam pewien ciekawy zestaw, który pomoże mu zmienić taksówkę w wyścigówkę.
Widziałem, że przygotowałeś już.
Tak, leży gotowe.
Ja, no ja już na to patrzę, ja już to widzę na samochodzie, jak to leży.
Podczyszczone.
To jest wszystko kompletne, żeby się, wiesz, nie wracać po jakąś pierdołę.
No jeszcze trochę. Tak, tak. Cały komplet.
Możemy tak sobie rozłożyć, żeby, wiesz, zobaczyć, bo jak rozłożymy to w formie samochodu, to będę wiedział, że, wiesz, każdy element jest, jest jakby na miejscu, co?
Dobra. Mhm. No dobra, dobra. To tak.
To jest przedni zderzak. W ogóle ciężkie to jest?
Nie, właśnie leciutkie.
Ty, jakie to jest lekkie. No tak, wyścigowe auto nie może mieć masy.
To jest... No właśnie, nie może mieć masy, dokładnie.
Cześć, czyli to jest, przyjmijmy, przedni zderzak.
Tak, i to jeszcze ta dokładka.
To jest dolne. Gdzie jest przód, gdzie tył? To jest tył.
To jest tył.
To jest tył, tak?
Mhm. Tak.
Dobra, czyli jak mamy zderzak, powiedzmy nad kole, idzie próg, sztuk raz.
Troszeczkę może bliżej.
O, no nie, bo jeszcze, wiesz, miejsce na nadkola, nie?
Co? A, faktycznie.
Jednak tu gdzieś musi koło się zmieścić. Ten jaki jest leciutki.
To tak, no to jest kompromis pomiędzy sztywnością a, a masą, no.
Tak, wygląda, że... Wiesz, chciałem się już napiąć, że będę musiał coś dźwignąć, a to jest naprawdę lekkie.
No, się wygina ładnie.
Dobra, poczekaj, to jest tylny. Normalnie takie trochę puzzle, trochę origami. Raz, dwa. Tu gdzieś jest kierowca.
Jeszcze trochę, a chłopaki zaczną tym jeździć. A tak serio, zestaw ten składa się aż z siedemnastu elementów. Nie są to festyniarskie zdobienia, tylko bardzo skuteczny pakiet zmniejszający opory i zwiększający docisk. Inne są nawet listwy na drzwiach.
Żebym dobrze zrozumiał, czyli z drzwi zdejmuję te oryginalne szerokie listwy i idzie to.
Tak. Idzie to. I to
Patrząc po kącie, to to jest lewy tył.
pewnie tak.
Okej. Okay. Lewy tył.
To jest prawy. To są przody.
Tak, to będzie też przód. Listwa przód. Kurde, prawie skompletowaliśmy już auto, wiesz?
<laughs> Tak, jeszcze chwilę.
I, i to jest górna lotka do...
To jest ta fikuśna, fajna loteczka tutaj, nie?
No ta, ta co nada ten charakterek.
Tak. Dobra, i tylko trzeba tutaj wjechać samochodem, ubrać, wyjechać.
I właśnie, bo ja rozumiem, że tak, stawiam auto, przykręcam i jest zrobione. A skąd ty to w ogóle pozyskujesz?
Będąc między innymi na takim fajnym torze Salzburg Ring pod, w Austrii, pod Salzburgiem, jeżdżąc, szukając firmy do wynajęcia samochodu, żeby się nim tam lokalnie pościgać, trafiłem na gościa, Richarda, który robi body kity do sto dziewięćdziesiąt. Dogadaliśmy się co do ceny, jest...
No właśnie, trzynaście siedemset, tak? Za to.
Tak, zaczynaj.
I zaraz podejdę się rozliczyć, ale na razie sobie spokojnie muszę to poukładać, bo wiesz, taka świętość, że nie chcę tego połamać podczas podróży, nie?
Pomogę ci.
Dobra.
Przemek nie lubi wydawać zbyt dużych sum, ale w tym przypadku nie ma innego wyjścia. Porządnego zestawu taniej się nie wyrwie. Odliczamy więc trzynaście siedemset od budżetu. Przemek ma aktualnie o prawie sześć i pół tysia mniej sianka niż Grzesiek.
Normalnie z pełnym namaszczeniem, jak to się mówi, spod kocyka wyjęte.